Wierzysz naukowcom, Pabiś? Radzieccy naukowcy badali Eskimosów. Tych wiesz, z Arktyki. No a jak tam jest, to wiemy. Dwa miesiące lato, a przez resztę roku zima. No więc oni siedzą w tych swoich domkach z lodu całymi rodzinami, na kupie nie wychodzą i co jakiś czas któryś nie wytrzymuje, wpada w jakiś szał, rozumiesz, bierze siekierę i ciach. Całą rodzinę wyżyna.
Oni są wszędzie.
Naukowcy to nazwali arktyczna histeria. I teraz uważaj, najciekawsze. Oni wariują z braku światła. My cię, Stefanie, zabijemy. Śmierć to za mało dla takich jak ty. My cię wyślemy w takie miejsce.
Пришло время примириться с Богом, Василь. Или за Сталина. В кого ты веришь?
Kryptonim Boa jest już znany w całym naszym okręgu.